Dzień dobry kochani, a dzisiaj opowiem Wam i pokażę, jak zabezpieczyć hortensję ogrodową na zimę. To w przypadku tych hortensji ogrodowych jest po prostu konieczne. To jest moja hortensja ogrodowa, ona w tym roku była wsadzona do gruntu. To jest ta Summer Love, pamiętacie, pokazywałam Wam ją, ona była u mnie na tarasie, później była w gruncie. Ona będzie kwitła na pędach tych starych i również na tych nowych, które wypuści, więc zabezpieczenie tych starych jest bardzo, bardzo konieczne. No i te kwiatostany, które tutaj macie, tak naprawdę to tutaj na samej górze dosłownie można przyciąć i tak też chyba zrobię. I teraz to, co musimy zrobić, to musimy bardzo obficie ją okopczykować korą, czyli będziemy ją teraz obsypywać korą. I to dosłownie, kochani, robimy to naprawdę bardzo solidnie. Ona musi być nią tutaj po prostu obsypana bardzo dobrze. Widzicie, ona jest tak pięknie tutaj zasypana solidnie tą korą i ja teraz jeszcze będę ją przykrywać gałązkami igliwia. Po prostu powkładam je tutaj między te sznureczki, poprzykrywam, żeby z tego się zrobił taki kopczyk. Nie przykrywam jej agrowłókniną, bo no to jest taki to dosyć nienaturalny sposób. Gałązki z igliwia będą naturalne i później jeszcze na to wszystko spadnie śnieg, który stworzy idealny po prostu taki termos na tej roślince. No i teraz Wam pokażę, jak będę robić to dalej. I widzicie, tak przykryłam ją tutaj gałązkami igliwia. O, tu mi jeszcze jedna wystaje. Do czego ten sznureczek? Do tego, posłuchajcie, żeby trzymał te gałązki, żeby później wiatr nam po prostu ich nie rozwiał. To jest też bardzo ważne. O, i tak sobie właśnie ją tu całą zasłaniamy. I myślę, że to będzie coś, co po prostu pomoże jej za rok zakwitnąć na tych nowych, pięknych pędach. Więc na pewno hortensję ogrodową musicie osłonić. Więc ja swoje hortensje właśnie dzisiaj będę osłaniać, bo już są minusowe, zerowe temperatury w nocy. Również co jeszcze osłonię? Osłonię, posłuchajcie, jeszcze te róże wszystkie z odkutym korzeniem, które sadziłam teraz na jesieni i też róże, które sadziłam w tym roku. Tu mam też, zobaczcie, borówki. Tak, je też będę podsypywać korą. Po prostu robię z tego kopczyki. Takie te wszystkie roślinki, jak hebe, to jest też taka roślinka, którą mam, którą też trzeba okryć. Hibiskus, właśnie, hibiskusy też będę okrywać, bo one niestety mi przemarzają. Więc do pracy, moi kochani, się bierzemy. Miłego dnia.